Cześć, to ja, Ania, w kolejnej części Jak to się żyje po przeszczepie serca. Miałam ostatnio moją dziesiątą biopsję. Jak widać, mam plasterek na szyi. A biopsja polega na tym, że jest po-, podawane przez tętnicę szyjną rurka prosto do serduszka, jest pobierane pięć wycinków serca, które są badane na odrzut przeszczepu bądź na inne różne takie dziwne sytuacje. Ja przez ostatnie dziesięć biopsji nie miałam ani jednego odrzutu przeszczepu. Były jakieś tam infekcje, ale dostawałam na to antybiotyki. Obecnie nie mam zmian w moich lekach, z czego bardzo się cieszę. Troszkę pogorszyła się moja praca nerek, więc lekarz skontroluje moje nerki za kilka tygodni, pobierając mi krew. A chciałam odpowiedzieć na pytanie osoby, która do mnie napisała i bardzo miłe życzenia złożyła. Bardzo dziękuję, Untrusty zero zero osiem. A moje odczucia personalne po przeszczepie serca nie zmieniły się w ogóle. Sądzę, że masz na myśli zmianę osobowości bądź coś w tym stylu. Na razie jeszcze nic takiego nie odnotowałam, jestem sobą. Jednak zmieniły mi się smaki, ale nie wiem, czy to przez to, że biorę leki, czy przez to może, że moja bratnia dusza, która była moją daw-, moim dawcą, moją dawcą, nie wiem, moją dawczynią, może ona lubiła potrawy ostre, czego nigdy ja wcześniej nie lubiłam. Obecnie preferuję ostrzejsze potrawy, dodaję sosu chili, dodaję ostrzejszych przypraw, ale to również może być związane z, z lekami, które biorę, więc nie jestem do końca pewna. E, tak więc e, moja, moje samopoczucie jest dobre. Po biopsji zawsze jestem bardzo zmęczona, e, ponieważ podają mi lidokainę, no, środek znieczul-, znieczulający, który wywołuje u mnie senność, lekkie otępienie, no i generalne osłabienie organizmu jest tak, tak do dwudziestu czterech godzin po, po całej biopsji. Więc wczorajszy dzień e, przeleżałam w łóżku, posnułam się trochę po domu, byłam bardziej, bardziej taka wysnuta, bardziej zmęczona niż zwykle. Pozdrawiam serdecznie i cieszę się, że kogoś to interesuje. Życzę dobrej nocy.